Witajcie moi drodzy, zapraszam Was dzisiaj na nowy odcinek ze zdrapkami. Tym razem będą to zdrapki z Anglii. Jeżeli wiecie, albo jeśli jeszcze nie wiecie, to w okresie świątecznym nagrywałam taki film z angielskimi zdrapkami. Link zostawię Wam w opisie i udało mi się tam wygrać. Cała wygrana kwota została przeznaczona na kolejne zdrapki i kolejne zdrapki są już u mnie. Także co, zaczynamy. Glam Palma albo GramPaula. Zapraszam Was do oglądania. Łapka w górę i oglądamy. Trzymajcie za mnie kciuki, może uda mi się wygrać coś, bo w tych zagranicznych zdrapkach udaje mi się wygrać naprawdę spoko pieniądze, myślę. Okej, tu są moje zdrapiszcze. Mamy dzisiaj zdrapek dziesięć, wydane tutaj jest piętnaście funtów. Zdrapuję dzisiaj pięciozłotówką, ponieważ nie mam funciaka, także mam nadzieję, że tutaj inna waluta nam nie przeszkodzi w wygranej. I zacznijmy od tych zdrapek może za funta. Nie mam zbyt wiele różnych rodzajów, bo podobno nie było zbytniego wyboru. Ta zdrapka już u mnie się pojawiła, wiecie o co chodzi, ale przypomnę, tutaj mamy coś takiego, żeby znaleźć trzy takie same kwoty i wtedy wygrywamy, lub w bonusie znaleźć diament i wtedy wygrywamy sobie jakąś tam kwotę. Więc dobra, zacznijmy może tutaj od pierwszej rubryczki. Mamy tutaj sto funtów, tysiąc, może przybliżę jeszcze, w sumie można, prawda? tysiąc, kolejny tysiąc, ale byłaby pompa, jakbym tysiąc funtów wygrała, co nie? Co wy o tym myślicie? Byłoby nieźle, no nie? Tutaj jest dziesięć funtów, dwadzieścia funtów, czterdzieści funtów. Tu oszukują, bo tak, a nie, no w sumie są trzy, bo tu myślałam, że tak, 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 a tu są na górze, no mniejsza. I tak to nic nie zmienia. Kolejna dziesiąteczka, czyli jeszcze raz dziesiątka, albo jeszcze raz tysiąc i wygrywamy, słuchajcie. Kurde, już myślałam, że to będzie tysiąc, a to sto tysięcy. No sto tysięcy też bym nie pogardziła, ale nic nam to nie zmienia. Także pierwsza zdrapka nie została wygrana, bo tu mam dwa razy czterdzieści, dwa razy dziesięć, no to tak niezbyt, ale zobaczmy jeszcze sobie na bonusiku, czy ten bonusik nam coś da. O, diament jest i funt wygrany, widzicie? Proszę bardzo. Także jest pierwsza wygrana, funcik, czyli zdrapka się zwróciła, odkładamy na bok na kubkę wygranych i proszę bardzo, kolejna. Może teraz zaczniemy sobie ponownie, słuchajcie, ponownie, znaczy od końca zacznijmy sobie, czy będzie tutaj. No niestety tu jest worek, czy coś takiego, nie widzę z daleka, no ale w każdym razie diament to na pewno nie jest. No i lecimy teraz. Może polećmy sobie tutaj z pierwszym rządkiem. Pierwsza rzecz do wygrania to jest sto tysięcy funtów, no to elo gazelo i byłaby gruba impreza, słuchajcie, wyprawiałabym imprezę dla moich widzów, jakbym wygrała sto tysięcy funtów. Mamy dalej sto funtów, pięć funtów, pięć funtów drugi raz i sto funtów drugi raz. A no to widzicie, fajnie, fajne szanse. Kolejna wygrana to jest tysiąc, wygrana, <laughs> no propozycja do wygranej, bo tu jeszcze nic nie wygrałam, słuchajcie. sto tysięcy funtów, dwadzieścia funtów i pięć tysięcy funtów i dalej już chyba nic nie ma, prawda? Dokładnie tak, jakieś tam numerki. Czyli tutaj akurat nie wygraliśmy z tego, co widzę, no nie. No i lecimy, słuchajcie, z następną funtową, chciałam powiedzieć złotówkową <laughs> zdrapką. No i zacznijmy sobie tym razem może od początku. Czyli tak, dwadzieścia funtów, Tu trzy razy, prawda? Tak, trzy. Kolejne to jest e, dalej dwadzieścia funtów. pięć, sto funtów, czterdzieści funtów, tysiąc funtów, kolejny tysiaczek. No i co, dwadzieścia albo tysiąc prosimy. pięć i dziesięć, czyli nic, ale jeszcze mamy, słuchajcie, wersję bonusową, więc tu możemy wygrać. Niestety znowu jest ten worek czy, czy coś. Nie mam pojęcia, co to jest. Tak kurczę, powiem wam, że ja z daleka to zdrapuję i na jakichś przybliżeniach i nie mogę zobaczyć. Dobra, kolejna szansa to znowu od bonusu sobie zaczniemy, tak na zmianę. Tu jest worek, tam wcześniej co innego musiało być, no jestem ślepa. No ale wygranej na pewno nie ominę, no tutaj się skupiam na liczbach, <laughs> słuchajcie. <clears throat> Mamy dziesięć funcików, pięć tysięcy, dalej sto tysięcy, no to na bogatości, nie myślicie? <laughs> czterdzieści, czterdzieści, pięć tysięcy, no to teraz czekamy na pięć tysięcy albo na czterdzieści. tysiąc, dwadzieścia i sto, czyli tutaj nic nie wygraliśmy. I ostatnia zdrapa za funcika, może tutaj nam się uda wygrać. No i dobra, od bonusku zaczniemy sobie, proszę bardzo, proszę bardzo, dwa funty i tutaj jest jakiś chyba safe, no. Więc nie wygrywamy. Czekajcie, czy dobrze to widać? Dobrze. Proszę bardzo, pierwsza propozycja do wygrania to pięć tysięcy funtów, kolejna to jest tysiąc, pięć tysięcy i lecimy tutaj ładnie rozplanowane, patrzcie, tutaj jakoś inaczej to wygląda. <laughs> Kolejna dyszka, tysiaczek, czterdzieści, nie, sto tysięcy, jaki tysiaczek, Paula, ty kurde, takich liczb nie umiesz czytać. Kolejne sto tysięcy, dyszka i czterdzieści, czyli nie wygraliśmy nic. I chodźmy teraz do zdrapki, słuchajcie, za dwa funciki, czyli najdroższej zdrapki, jakie dzisiaj mam. Troszkę może oddalę i mi się to podoba, bo oni robią takie fajne, fajne gry, że tutaj ciekawie jest. No i pierwsza gra to jest znaleźć diament i wygrywamy yy, wygraną. No, więc tutaj szukamy diamentu, no nie? Pierwszy symbol mamy tutaj bank. Kolejny symbol jest to pierścionek. Dalej moneta. Cóż to mamy? Portfel. Mam nadzieję, że dobrze to czytam. Safe. I naszyjnik. No i tutaj wiecie, jakbym wygrała, tak jak u nas podobne te zdrapki, to bym tutaj miała jakąś tam wygraną. Ale nie wygrałam. Kolejna szansa, kolejna gra, druga, to jest znaleźć worek i wtedy wygrywamy wygraną. Także zobaczymy. Tutaj niestety mam coś innego. Jakiś chyba dzbanek ze złotem czy coś. No i tu trzecia gra. Znajdź trzy takie same, nie wiem, czy kwoty, czy cokolwiek i wygrywam. Więc no mniejsze, no wiecie, o co chodzi. Dobra, to będą tu kwoty. Pierwsza kwota to jest dwieście funtów. Dalej mamy funtów czterdzieści, Kolejna, a nie, to czwóreczka, już myślałam, że czterdziestka czwóreczka. No to jeszcze raz czwóreczkę poprosimy i będziemy kwita z tą zdrapeczką. A nie chcieli nam dać, patrzcie, jest dwieście, dwieście dwadzieścia. No to nie, no to tu nie wygraliśmy. I takich zdrapek mam kilka, ale weźmy sobie na odmianę jakąś inną teraz. E, I ta inna zdrapka jest to siódemka, czyli coś takiego jak u nas. Trzeba znaleźć siódemkę i wygrywamy, albo musimy znaleźć taki diament czy coś takiego i wtedy wygrywamy podwójnie z danego rogu. Także zaczynamy. Czwóreczka, jedyneczka, piąteczka, dwójeczka, trójeczka, czwóreczka, ósemeczka, szósteczka, kurde, nie wygrałam, słuchajcie. No i widzicie, no tutaj jakaś tam wygrana by była, prawda? Także no taka zdrapka całkiem, myślę, przyjemna i prosta, ale teraz sobie dla odmiany będziemy tutaj zmieniać i weźmy sobie znowu tą czerwoną, w której mamy kilka gier, więc tak przypominam, szukamy tutaj diamentu. To jakiś naszyjnik czy coś, szampan, pierścień, bank. O, i słuchajcie, jest w ostatniej grze diament i nawet jest napisane win, czyli wygrana. I patrzymy, co tu wygraliśmy. Cztery funciory, no to myślę, że spoko. Spoko wygrana, jak na ten moment mam wygrane pięć funtów, także bardzo dobrze. E, kolejna sprawa to szukamy woreczka. Niestety mamy koronę. Ok, dalej szukamy, co tutaj. Trzy takie same kwoty. tysiąc funtów, pięć tysięcy, dwieście pięćdziesiąt tysięcy, dwa funty, dwieście pięćdziesiąt i pięć tysięcy, czyli tutaj wygraliśmy w tej zdrapce tylko w jednym rządku, a to cztery funty, ale cztery funty to też coś i też dobra wygrana. Zwracamy do naszej siódemeczki niebieskiej, no i szukamy, słuchajcie, szukamy. Szukamy siódemki albo takiego diamenta, ale w każdym razie oni na pewno coś tam napiszą wygrana, czy coś, jakby ktoś się nie szczaił, to bardzo ładnie widać. jeden, pięć, trzy, sześć, już jesteśmy blisko, siódemkę prosimy. No niestety czwóreczka to była, szósteczka, ósemeczka i dziewiątka, więc nie mamy tu żadnej wygranej, ale to nic, mamy ostatnią naszą zdrapkę za dwa funciory i zdrapka ma trzy gry, także bardzo fajnie. Szukamy diamentu. Safe. Moneta. Portfel. Tutaj jakieś chyba banknoty, tak? Auto. I pierścionek, więc no niestety tutaj się nie trafiło. Tym razem może tu wór znajdziemy. Chciałabym worek znaleźć. No niestety jakieś tam hajsy, nie hajsy. No i trzy takie same kwoty, więc może. Może coś się uda spyknąć. Co myślicie? dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
pięć tysięcy, dwieście pięćdziesiąt tysięcy, tysiąc, funt, tysiąc kolejny i pięćset, i pięć tysięcy. No to pięć tysięcy było dwa razy, dwa razy tysiąc, więc e, znowu, no niestety nie wygraliśmy, ale przynajmniej w dwóch zdrapkach udało się wygrać sześć funtów. Nie, pięć funtów to zawsze coś. No muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to żadnej rewelacji nie było, ponieważ piętnaście funtów wydanych, a jedyne pięć funtów wygrane, ale pięć funtów to też jest coś, to też nie jest źle. E, także cieszę się, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, taki z innego kraju zdrapki. Jak będę miała tylko okazję mieć z innego kraju zdrapki, to oczywiście będę to załatwiać, e, żeby było ciekawiej, żeby było jakieś tam urozmaicenie, wiadomo. Także co, ja dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się podobał, jeżeli tak, to poproszę o kciuki w górę i do zobaczenia w kolejnych moich filmach, buziaki. Pa, pa!